Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Temat.
Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Tą wiadomość przyjąłem naprawdę z ogromnym bólem. Trenera Smudę znam od, nie wiem, od osiemdziesiątego, od dziewięćdziesiątego ósmego roku osobiście. Wtedy go poznałem, jak został trenerem Wisły pierwszy raz. Oczywiście wcześniej go tak jak przez mgłę pamiętam jako piłkarza, potem już jako trenera Widzewa, no to tak z telewizji śledziłem losy jego. No i potem właśnie tutaj nas los zetknął w Krakowie z Wisłą. Z, z trenerem Smudą miałem naprawdę bardzo dobre relacje. Różnie się one układały różnym dziennikarzom, natomiast ja z trenerem Smudą naprawdę nadawaliśmy na podobnych falach. On mnie lubił, ja lubiłem jego i, i ta relacja zawsze na poziomie zawodowym układała się jak najlepiej. Zawsze, gdy była okazja do spotkania, to przyjmowaliśmy to z ogromną radością. Te nasze spotkania, porozmawialiśmy. No, wiedziałem, że od pewnego czasu już się zmaga z ciężką chorobą, no ale wiadomo, człowiek liczył, że może się y, uda to wyleczyć, przedłużyć jeszcze życie. No tak się stało, że odszedł i, no i pozostanie nam już tylko w wspomnieniach, będziemy tylko wspominać jego, jego no, wszystkie te najlepsze chwile, które dał Wiśle, dał Wiśle i nie tylko Wiśle, ale całej polskiej piłce bardzo dużo dobrych, dobrych chwil i momentów.
Panie Bartku, takie jedno pytanie. Nie zadam, czy będzie pan tęsknił, bo wiemy, że na pewno będzie pan tęsknił, ale taką jedną historię związaną z Franciszkiem Smudę, którą pan pamięta doskonale.
No myślę, że opowiem o tej historii, no trochę znanej, bo ona pojawiła się w Łapucapu po meczu z Legią. Nie pamiętam już dokładnie, który to był rok, ale mecz rozgrywany przy pustych trybunach na Łazienkowskiej, trzydziesta minuta, Arek Głowacki robi faul w środku boiska na Michale Żyro na marginesie. No i dostaje czerwoną kartkę. Mecz pełen emocji, bo Wisła, mimo iż przegrywa w tym meczu, to w dziesiątkę potrafiła doprowadzić do remisu dwa dwa po pięknym golu Semira Sztylicza. No ale siłą rzeczy zapytałem trenera Smudę na konferencji pomeczowej o to, czy ma pretensje do swojego kapitana, że, że tak osłabił zespół, bo, no bo faul, tak jak powiedziałem, był w środku boiska, można go było uniknąć. Na co trener w swoim stylu odpowiedział, że nie ma żadnych pretensji do Arka, bo to jest taki złoty chłopak i gra z takim poświęceniem, że jakby mu rzucić kamień albo cegłówkę, to by wybił głową. I no to takie jedno z, z powiedzonek trenera Smudy, który mi raczył nas przez lata tutaj. Pamiętam go przede wszystkim jako dobrego człowieka. No, trochę choleryk, czasami potrafił się zagotować, ale przy bliższym poznaniu każdy to przyzna, że to był po prostu dobry człowiek i, i wielka szkoda dla, dla, dla całego futbolu polskiego, że, no, że już nie posłuchamy jego powiedzonek, bonmotów, że go po prostu już z nami nie będzie.
Panie Kazimierzu, pytanie, jak pan będzie wspominał Franciszka Smudę?
Na pewno bardzo dobrze, ponieważ pracowałem z nim, w sztabie byłem i dużo się nauczyłem od niego. I był to człowiek, który wszystkim chciał pomagać, a tych, co nie chcieli na przykład mocno trenować, to zawsze miał pretensje.
Jasne. Potrafił, możemy się chyba zgodzić, że trener Smuda słynął z takich błyskotliwych odpowiedzi na konferencjach prasowych.
Na pewno, na pewno i to samo w szatni było, czy jak siedzieliśmy razem na kawie, to też zawsze jakieś były wesołe docinki. I to uważam, że był to trener, który nie zasłużył, żeby już odchodzić.
Jasne. A takie najlepsze wspomnienie związane z Franciszkiem Smudą, z panem i właśnie z trenerem Smudą?
No na pewno jak graliśmy przeciwko sobie, że on grał w obronie i w ataku, to zawsze faule były na mnie, ale zawsze fair i po meczu jako koledzy już byliśmy.
Ja myślę, że wspominając Franka, to się trudno nie uśmiechnąć, bo, bo zawsze gdzieś miał bardzo specyficzne poczucie humoru, duży dystans, luz, tak jak był szalenie wymagający na, na boisku, na treningu podczas meczów, tak no, w życiu prywatnym to myślę, że był facet gołębie serce, bardzo, bardzo wesoły, mnóstwo anegdot, niesamowity urok nawet tych przekręcanych często słów przez, przez Franciszka Smudę. Ja akurat miałem z nim przez wiele lat bardzo dobrą relację, czy jak był trenerem klubowym w Wiśle, Lechu, Widzewie, czy, czy przy okazji czasu, kiedy pracował z reprezentacją Polski. Nie tylko te trzy mistrzostwa Polski, nie tylko puchary. Ja myślę, że, że przede wszystkim te drużyny Smudy to one miały styl, to one miały charakter, to one zawsze miały determinację. Też nie chciałbym, żebyśmy dzisiaj spojrzeli na Franciszka Smudę jako na człowieka takiego po prostu wesołka, który, który przyjechał i, i, i opowiadał fajne nam kawały, tylko przede wszystkim to był trener, który wydaje mi się, że też uczył nas futbolu i przeprowadził polski futbol klubowy na zupełnie inny poziom, na zupełnie inny poziom intensywności, na zupełnie inny poziom rozumienia pressingu, na zupełnie inny poziom rozumienia kontrpressingu, na szalenie trudny, mocny okres przygotowawczy, czego doświadczali piłkarze poszczególnych klubów. No i, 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 i naprawdę no on potrafił grać jak równy z równym, remisować, przegrywać nieznacznie, chociażby z Borussią Dortmund, która potem wygrywała przecież finał Champions League na, na Stadionie Olimpijskim w Monachium. No, a przy okazji, przy okazji, jak mówię, no taki facet, który się nigdy nie obrażał, nigdy się nie obrażał za, na krytykę, nigdy się nie obrażał na jakieś słowa prawdy. Często się zdwanialiśmy. On też był wielkim fanem Bundesligi. Ja tą Bundesligę komentowałem od połowy lat dziewięćdziesiątych, więc zawsze tam tylko był telefon, patrzę, Franek dzwoni, Geschichte, co tam ten Bayern, co tam Wolfsburg, jakie tam ruchy transferowe, jak zagrali. Także no, myślę, że czasami Franz no, tyleż oglądał polski futbol, co po prostu śledził wszystko, co się dzieje nie, w Niemczech, bo, bo po prostu był, był zafascynowany Bundesligą, był zafascynowany niemieckim futbolem i potem gdzieś jakby pewne aspekty starał się przełożyć również na, na Ekstraklasę.
No Mistrzostwo Polski, no myślę, że, że, że tutaj nie, nie odkryję jakiejś Ameryki. Kraków czekał wtedy na ten tytuł dwadzieścia jeden lat i, i to było jak takie spełnienie marzeń dla wielu kibiców Wisły, że, że po tylu latach Wisła ten tytuł odzyskała i to odzyskała w takim stylu, w jakim nie udało się to nikomu yy, później. siedemnaście punktów przewagi na koniec sezonu, a tylko dlatego siedemnaście, bo <laughs> pół żartem, pół serio można powiedzieć, że ten Smuda troszkę poluzował lejce w końcówce sezonu. Tam było jeszcze pięć kolejek do końca, kiedy Wisła już miała ten tytuł zaklepany. No i piłkarze dosyć mocno celebrowali ten tytuł. Pojawiło się tam to chyba trzy remisy z rzędu, bo pewnie jakby grali na maksa, tak jak wcześniej, to, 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 to przewaga byłaby jeszcze większa. Ale był to prawdziwy Dream Team, który po prostu nie miał sobie równych wtedy w lidze. I to nie tylko ze względu na nazwiska, ale też właśnie dlatego, że trener Smuda potrafił swój styl wdrożyć, wysoki pressing. No często były mecze, że Wisła potrafiła zabiegać, zagonić przeciwników, była świetnie przygotowana fizycznie. No to była taka drużyna smudowa właśnie w tamtych latach. Nie miała sobie równych, a trener po prostu przyszedł i tak jak mi powiedział Tomek Frankowski, no często było tak, że tam, gdzie trener przychodził, dotykał, zamieniał w złoto. Tak było w tamtych czasie.
Najlepsze, a mimo wszystko ten pierwszy sezon jego tutaj w Wiśle to był niesamowity sezon. Wisła po prostu grała jak jakaś maszyna, która po prostu miażdżyła wszystkich rywali. To nie były tylko zwycięstwa, to były zwycięstwa efektowne, pełno, pełn, mecze pełne bramek, efektownej gry. Tomasz Frankowski, który szedł na króla strzelców. Poza tym Wisła łączyła tą grę z, w lidze z europejskimi pucharami, czyli no te, te mecze, które wtedy były z Parmą, wcześniej wyeliminowanie Trabzonsporu po efektownej grze, więc naprawdę to, to ten, ten, ten sezon to był, ja jak tak liczę sobie, to chyba jeden z najlepszych w historii Wisły.
No ale też mecze w europejskich pucharach, bo, bo nie można zapominać, że Wisła też za trenera Smudy grała kapitalne spotkania, do które są do dzisiaj wspominane, choćby to z Barceloną tutaj. Przegrane co prawda trzy cztery, ale jakże emocjonujące, zapisane w historii Wisły. Wisła potrafiła wygrać tutaj z wielkim Interem Mediolan, wyeliminować Hajduka Split, no przecież drużyny jak, bardzo solidną jak na europejskim wydaniu. No i trener Smuda też nie bał się stawiać na młodych, bo on miał taki charakter, że jak miał chłopaka, którego widział, jak on to pół żartem, pół serio, bo niektórzy brali to dosłownie, ale przecież to było, wiadomo, przenośnia, potrafił poznać zawodnika, jak wchodzi po schodach. No to w takim splicie wystawił na przykład osiemnastoletniego Kuzerę, który, który świetnie się spisał, więc, więc miał nosa do piłkarzy z całą pewnością i tych y, momentów z nim związanych na pewno było bardzo duże, dużo y, dobrych. Ostatni, jeżeli chodzi o Wisłę Kraków, no to ten ostatni jego okres pracy tutaj, kiedy to dzięki niemu, co tu dużo mówić, Semir Sztylicz y, przyszedł do Wisły. No i znów mogliśmy się cieszyć takim artyzmem, można powiedzieć, futbolowym, bo czarował nas tutaj Bośniak swoją grą, swoją współpracą z Pawłem Brożkiem. No a rękę do tego bardzo mocno przyłożył trener Franciszek Smuda.
No, trener Smuda e, słynął z tego, że był bezkompromisowy, to pozwoliło mu osiągnąć sukcesy. E, natomiast my mieliśmy taką relację, że po prostu lubiliśmy się. Jakoś tak czasem jest między ludźmi, że, że, że się po prostu najzwyczajniej w świecie lubią. Nie była to przyjaźń, nie będę też mówił, że, że to była jakaś przyjaźń, bo, bo generalnie ograniczaliśmy się do kontaktów stricte zawodowych, no ale te wszystkie kontakty, które mieliśmy ze sobą, to były zawsze w bardzo miłej, przyjemnej atmosferze.
Wiesz co, kultowa postać, myślę, że można tak powiedzieć, na pewno barwna, kolorowa, zrobił bardzo dużo dla polskiej piłki. W ogóle też trzeba powiedzieć, że taki no, trochę wyjątkowy czas ostatnio mówi się sporo na temat Legii Warszawa i no, też innej barwnej postaci, natomiast tacy ludzie, tacy trenerzy, takie, takie osobistości pracujące w polskim sporcie dodawały i kolorytu, i też no, gdzieś takich fajnych, pozytywnych emocji. Ja z trenerem miałem okazję raz rozmawiać przed dwoma laty. Też dla mnie to było takie trochę mm, dziwne, ale jednocześnie ciepłe, ciepła rozmowa, bo jako taki młody, nieopierzony dziennikarz, jako żółtodziób miałem okazję z nim rozmawiać, jak prowadził Wieczystą Kraków, wyszedł, pośmiał się, pożartował, już przecież wiekowy e, trener, natomiast zachował się bardzo fair, dał, e, dał cześć, przywitał się, także naprawdę wszystko było w fajnej atmosferze. No i niestety gdzieś no tak ktoś na górze napisał, że tak jak powiedziałeś, no odszedł do sektora niebo i, i no przegrał niestety ten swój najważniejszy mecz.
Można powiedzieć, że najlepszym wspomnieniem jest to, że w ogóle się poznaliśmy, bo to jest osoba, którą myślę, że dzisiaj już nawet te młode pokolenia już kojarzą, już, już mog- będą mogły wspominać, a już nie wspomnę o, o czasie, kiedy i starsi troszeczkę ode mnie i, i moje pokolenie miały tą możliwość. Pierwszy trener, który, który chciał tak zaszczepić w polskim piłkarzu, że poprzez pressing, poprzez agresywną grę można osiągnąć dużo, dużo więcej, że można grać lepiej, że można grać odważniej, że nie należy się nikogo bać. Z tym bać to tak naprawdę wielu trenerów zaszczepiało, ale on miał taki przekaz, taki, taki zdecydowany. Są ludzie, których się wspomina, tak jak Janusz Wójcik, który też miał taką charyzmę w sobie, w pewnym stopniu podobną nawet do Franciszka Smudy, do, kiedy w szatni latały butelki, kiedy, kiedy tak z takim temperamentem, z taką właśnie charyzmą potrafił wyrazić, co czuje i dlaczego to musi wyglądać lepiej. Zawsze chciał więcej. Pamiętam, że był kiedyś taki mecz, nie z moim udziałem, ale opowiadali to koledzy, że zespół jego wygrywał pięć do zera, on wszedł do szatni i krzyknął do, pił- do piłkarzy, że tak grać w piłkę nie można. No ktoś by powiedział, że jakiś szaleniec, skoro wygrywa pięć do zera, ale to, to szaleństwo w trenerze Smudzie było czymś, co piłkarze też kochali. Z, już się przewijają wypowiedzi innych zawodników, którzy e, zazna- zaznaczają takie historie, że trener Smuda miał zawsze swoich takich faworytów, ulubieńców, których traktował trochę z przymrużeniem oka, nawet pozwalał na, na papierosa zawodnikowi jednemu czy drugiemu. Ale byli też tacy, którzy byli blisko pierwszego zespołu, ale dla Franciszka Smudy cały czas było to daleko i on od nich wymagał więcej, krytykował częściej, no, używał takich niecenzuralnych czasami słów, by pobudzić takiego zawodnika. Zresztą takie słowa usłyszał każdy z byłych piłkarzy Nawet ci, którzy, których lubił, też czasami po uszach dostawali. Siedzi coś w człowieku i siedzi coś też we mnie takiego bolesnego w środku, że, że już nie wymienimy sobie ze sobą kilku zdań. On zawsze lubił, lubił pożartować, lubił tak zaczepić, trochę tak, tak z przekąsem zażartować. I tego już nie będzie. I tego mi najbardziej jest żal. Odchodzą ludzie, których, przy których się wychowywałem jako piłkarz. To był jeden z takich na pewno ludzi bardzo też ważnym, ważnych w moim życiu, kiedy przychodziłem do Widzewie, do Widzewa w dziewięćdziesiątym czwartym roku, a w dziewięćdziesiątym piątym odchodziłem już do Porto. On jeszcze wtedy był trenerem Widzewa. Chciał z jednej strony, żebym został, ale, ale, ale kiedy dowiedział się, że to jest Porto, mówi: idź, tam jest twoje miejsce. I, i to też tego, tego nie zapomnę, że nie stawiał jakichś większych przeszkód, wręcz przeciwnie, cieszył się potem sukcesami, nie tylko akurat w moim przypadku również, ale nie tylko jednego zawodnika. Wszyscy spod jego ręki, którzy wychodzili, a osiągali sukcesy, byli zawsze dla niego takim powodem do dumy, że on też do tego dołożył małą cegiełkę.